Witam, witam. Tak jak mówiłem wczoraj, że byliśmy w Manufakturze o jedenastej. Fanka podarowała taki mały upominek tego typu FIFA trzynaście. Już grałem to to ogólnie. No ale ogólnie yy, jak pisała, że się podaruje, podarała coś takiego, taką gierkę na playkę, trójkę. A widzicie, wierny fan nie szuka i się ustawi z nami. No i ogólnie dla tej osoby pozdrawiam. Dziękuję za taki ładny prezencik. FIFA trzynaście się będzie grało ten. A widzicie, fani. Nie, lepiej nie słuchać tych jebanych trolli, bo oni fuja grają, was kręcą. A widzicie. Po co ich słuchać? Powiedzcie sami. Kręcą was, tak kręcą, a później kurwa macie do nas pretensje. Byliśmy o jedenastej. Coś takiego dostaliśmy. Ta fanka zrobiła z nami zdjęcie. Pogadaliśmy, pożartowaliśmy. Czego się wstydzi? Fani, czego? Powiedzcie. Sami się siebie wstydzicie ogólnie. No ale to jest wasza broszka, nie moja. Bo ja mam czego się, czym się mam wstydzić? Niczym. Właśnie. A wy fani się wstydzicie. Niby tu się podszywacie, że jesteście z Łodzi lub yy, podszywacie pod kogoś, że niby będziecie, a chuje jest. A widzicie. Czyli nie jesteście wierni fanami. Taka jest prawda, nie ma co oszukiwać się ogólnie na ten temat. Zaraz odpalę sobie tą gierkę. Fakt, prawda, że już grałem tą gierkę. Już, ło, już dawno, ale lubię sobie pograć. Ogólnie jak ktoś jeszcze ma coś takiego do wydania gry na P S trzy, tylko nie róbcie coś takiego, że piszecie na nowsze jakieś gry, bo ja wiem, bo ja w każdej chwili mogę wejść sobie w internet, sprawdzić nazwy gier, czy to jest na P S trzy, czy na Playkę cztery. Tego nie oszukacie mnie. I plus nie oszukacie mnie, skąd jesteście, bo wystarczy, że numer I P wezmę sobie i sprawdzę, gdzie jesteście, z jakiej lokalizacji jesteście. Taka jest taka informacja do was, żebyście fuja nie grali przypadkiem, bo ze mną nie ma zabawy. Pozdrawiam. Pozdrawiam cały zwierzę. Benz.